Nie no, Pensylwania przesadza. czterdzieści pięć zwolnienie jest tutaj. Były znaki wcześniej, ale ja mówię, przecież tu nie, nie ma jakiejś śnieżycy, jakiegoś spektakularnego, nie wiem, spektakularnych warunków, nie? czterdzieści pięć. Ciężarówki tylko na prawej. No ludzie, no gdzie? A to jest panika. No nie, no ja, ja rozumiem, okej, ale ludzie, no. Dobra. Czyli czterdzieści pięć. <laughs> Pensylwania naprawdę. Panika, no. No tutaj często pada śnieg, więc ja nie rozumiem dlaczego. No dobra, rozumiem w nocy, tak? Ale tu, patrzcie, no ludzie, no to jest... Nawierzchnia jest normalna. No dobra, każą czterdzieści pięć, to będziemy jechali czterdzieści pięć jak cioty. Ja dziękuję. Come on. czterdzieści pięć. To tam, kurde, w mgle było sześćdziesiąt pięć. Absurd, kurwa, no. Wkurwia mnie ta sytuacja, bo są znaki na sześćdziesiąt pięć. No te zwykłe, takie drogowe, tak? Ale nie wiem. Nie widziałem już teraz następnych tych wyświetlających. Był tam wcześniej czterdzieści pięć. I ja jadę jak ciota, tak pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć. Kiedy tutaj można normalnie jechać na maksa sześćdziesiąt pięć, tyle co ja mam otwartego. I nie wiem, są znaki na sześćdziesiąt pięć, nie było. Powinni dać te wyświetlane, czy ja mogę z powrotem, kurwa, jechać te sześćdziesiąt pięć, czy nie, no. Nie spieszy mi się, więc nie chcę ryzykować, kurde, tego mandatu. No ale był wyświetlany znak czterdzieści pięć. Potem nie było, że nagle, żeby, bo żeby jeszcze jeden wyświetlany był sześćdziesiąt pięć, tak? Ale był wyświetlany czterdzieści pięć, nie ma ciężarówek na, na prawej stronie, tylko, tfu, nie, nie na lewej stronie, na lewej linijce, po prawej na samą linijkę, bla, bla, bla. I to w całe kurwa gówno. I potem nagle nie ma nic i są normalne znaki na sześćdziesiąt pięć, ale gdzie są te kurwa elektroniczne? Powiedz mi, czy ja mogę jechać sześćdziesiąt pięć, czy nie, kurwa? Pensylwania w dupę, kurwa jebana, za przeproszeniem, no. I gdzie czterdzieści pięć na takiej kurwa drodze? Ja pierniczę, no i, no i weź tu ten, no i nie wiem, no dobra, ja wiecie co, ja, ja będę się ciągnął, ciągnął się za ciężarówkami. Będę jechał pięćdziesiąt pięć, niech będzie, no. Nie, bo mi chodzi, mi szkoda, kurde, byłoby jakiś mandat dostać, punkty, kiedy mi się akurat naprawdę <laughs> dzisiaj tak nie spieszy, że ja mam to gdzieś. Ale czterdzieści pięć to już jest przesadna, kurwa, jazda, no, to siedemdziesiąt na godzinę, ludzie. Na kurwa asfalcie mokrym.
Wiecie co? Olewka. Są znaki na sześćdziesiąt pięć. Jakby był zakaz, to powinny ten znak, powinni ten znak zakryć albo dać to elektroniczny znak. Więc nie, sorry ludzie. Fuck you, Pensylwania, kurwa. Ja jadę normalnie, będę jechał normalnie. Tu i tak będzie, tu i tak zresztą będzie restrykcja na pięćdziesiąt pięć. Nie, niedługo, więc... Więc kij z tym, no. No absurd, kurwa, absurd. czterdzieści pięć, no pojebało. No tutaj pod górkę to i tak, kurde, szybciej nie mogę, a mówię. Za, za chwilę będzie przez tam ileś kilometrów pięćdziesiąt pięć na... O, tutaj chyba nawet już. Już są znaki na pięćdziesiąt pięć, więc i tak, i tak. Ludzie, żeby tak można było zrobić, że dzisiaj mi się nie spieszy, na przykład, nie? Ja wiem, że to jest kurwa, marzenia ściętej głowy, ale dzisiaj mi się nie spieszy i na przykład ten czas, co mógłbym gdzieś upieprzyć, gdzieś kiedyś, co mi się spieszy, że jakiś wypadek czy coś i, i że, że mógłbym wziąć z tego czasu, co mam dziś, tak? Dzisiaj na przykład nie przeszkadzałoby mi upierniczyć czasu trochę, czy, czy cokolwiek, co by się działo, bo naprawdę mam w cholerę czasu. I to jestem przy domu, trzy godziny w domu właściwie będę, to, to, to ludzie, no to w ogóle to jest stresówka, tak? To nie. Są kurde dni, że upierniczasz czas, wszystko na łeb, na szyję, a dzisiaj jak ja mam tyle czasu, żeby móc tak było pożyczyć te trzy godziny ekstra, czy cztery, które ja mam, upierdol gdzieś, ale masz te cztery godziny w zanadrzu, <laughs> że jak będzie gdzieś jakiś kiedyś wypadek, to możesz sobie wziąć, aha, patrz, te cztery godziny, co upierdoliłem tu, patrz, wezmę, ukroję i tego wypadku nie ma na przykład, nie? Czary mary, tak? <laughs> No dobra, był oficjalny znak, że śliskie drogi, zimowa aura, winter conditions, tak? Roads may be slippery, więc dobra, więc oficjalnie chyba znieśli ten nakaz czterdzieści pięć mil. Więc oficjalnie, oficjalnie. No ale mówię, to wcześniej już były, bo yy, z tego co pamiętam tam na dole w Pensylwanii wczoraj, no to te znaki chyba były zakryte, te takie zwykłe, co mają, te zwykła szybkość, tak? Czy tam, te, czy tam były te elektroniczne obok po prostu, tak? Ja już teraz nie pamiętam, musiałem sprawdzić na wideo, jak to wyglądało, no ale dobra, mniejsza z tym, już oficjalnie był billboard taki elektroniczny, że No mówię, no, że zima jest, tak, uwaga, nie idź za szybko, bo jak nie, to wpierdol masz i na tym kończymy historię, tak? Ty weź się, cholera, zastanów, co ty chcesz? Nagle znak czterdzieści pięć na godzinę, ciężarówki, tylko prawa linia, no. No, no zastanów się, no! Albo jedno, albo drugie! Mokra nawierzchnia! No, moja była firma Nissan. To był, kurde, hardcore, ludziska, to był hardcore. Nissan, to była hardkorowa firma i ja dziękuję. O! Gostek, który ją prowadzi, psychopata, psychopata. Kolega Paci oczywiście. Psychopata, to była firma, ale nie chcę już mi się opowiadać o niej, co tam się działo, ale ludzie, no takie jaja, co tam się działy, jakie kurde ładunki gostek robił. Przykład dam wam. Moja najbardziej hardkorowa trasa była tak. Wieczorem dzwoni, znaczy ja wiedziałem, że w ten wieczór wyjadę, tak? No ale dobra. Piąta dzwoni, dobra, przyjedź o ósmej wieczorem. Weź mnie ładunek, nie? I tam się, tam się po prostu przychodziłeś o ósmej czy dziewiątej wieczorem i ty widziałeś, że całą noc zapieprzasz, nie? No ale to wiecie, efedryna, te sprawy, tak? Jeździło się, tak? Spało się go pół godziny na kierownicy i jechało się dalej, więc tak. E, słuchajcie, te dystanse, co wam powiem, są mniej więcej, tak? Bo to, to mówię, to tam nie chodzi o dokładność, ale chodzi mi o, żebyście mieli wizję. Ja chyba już to kiedyś opowiadałem, ale to może nie wiem ile, ile lat temu. Więc tak, przychodzę ósmej wieczorem, dobra, ładunek, jeszcze papiery robią, dokumenty i tak dalej i tak dalej. Dopiero wyjechałem o dziesiątej w nocy. O dziesiątej w nocy wjechałem, żeby mieć trzy zrzutki w Chicago. tysiąc pięćset kilometrów mniej więcej. To jest piętnaście jazdy, godzin jazdy takiej non-stop, tak? Eee, I to nie, nie, nie to, że ja sobie mogłem sto dwadzieścia jechać. No, blokada na sto pięć. Trzy zrzutki z Chicago, dziesiąta w nocy. To jest piętnaście godzin jazdy. Czyli dziesiąta w nocy, no to non-stop, jak jedziesz, nie zatrzymujesz się nigdzie, nie masz problemu, nie liczymy granicy, nie liczymy tankowania się, no to będziesz na drugą po południu, tak? Druga po południu w Chicago.
Te zrzutki <clears throat> miały być, a one akurat były dość blisko siebie, więc to nie był jakiś problem, ale przed trzecią po południu, ja mówię, ty, ja mam godzinę, <laughs> ja mam godzinę, kurwa, gry na granicę i tego, dobra, granica poszła bezproblemowo, wyjechałem, dobra, ludzie, może wyjechałem o dziewiątej trzydzieści wieczorem, bo, bo wiem, że miałem coś takiego, półtorej godziny gry, że ja mówię, ty, że, że powiem, że ja, że ja liczyłem, że mnie nawet nie stać na piętnaście minut snu, bo to jest szansa, że ja nie zdążę. Więc dobra, może była dziewiąta trzydzieści, tak? Ale dobra, trzy rzutki przed trzecią po południu, tysiąc pięćset kilometrów dalej. Zrobiłem to, ludzie, przespałem się piętnaście minut, bo, bo mówię, nie, pierdolca dostanę, tak? Przespałem się, zrobiłem te zrzutki na styk. Na ostatnią zrzutkę bodajże nawet i byłem dziesięć po trzeciej chyba, ale tak, ale tam byli, bo dzwoniłem do nich, że, że czekają i to tam była tam kilka palet, to nie to, że jakaś tam duża firma. A, więc rzuciłem to i nie to, że ja odpoczynek mam, że idę spać. Nie! Ja mam następne osiemset kilometrów. Czekajcie, to będzie tyle? Do Des Moines, Iowa. To będzie, czekaj, trzysta? Nie, no to nie będzie osiemset, to będzie, nie wiem, sześćset, pięćset, sześćset? Coś takiego chyba, tak? pięćset, sześćset kilometrów. Dobra. sześćset, tak? pięćset, sześćset. Dobra, to jest sześć godzin, tak? A tu jeszcze mówię, zatankować się tego, dobra. Yy, korek w Chicago oczywiście, bo godziny szczytu, tak? Miałem spotkanie w Walmarcie, ludzie, na dziewiątą wieczorem. Czyli to jest o trzeciej, gdybym wyjechał. To jest na styk. Na styk sześć godzin, żeby na dziewiątą sześćset kilometrów dalej dojechać. To jest spotkanie, dlatego to mnie, mnie ta, ta trasa mnie wkurzała, bo mówię, że jak ja zawalę te ładunki w Chicago, ja w Walmarcie będę siedział gdzieś trzy dni, kurde, zanim on zrobi następne jakieś spotkanie, tak? Więc ja wiedziałem, że muszę te Chicago zrobić, żeby do tego Walmartu zdążyć w ten sam dzień o dziewiątej wieczorem sześćset kilometrów dalej, no ludzie. To jest psychopata. On mi o dziewiątej trzydzieści, wyjeżdżałem dziewiąta trzydzieści, dzień wcześniej, o dziewiątej miałem spotkanie w Walmarcie. Ludzie, to jest dwadzieścia trzy i pół godziny, żeby zrobić cztery zrzutki, dwa tysiące sto kilometrów jazdy, no. No to jest psychopata. Ludzie, spóźniłem się. Walmart mnie przyjął, wiecie co, bo normalnie by nie przyjął mnie. Walmart mnie przyjął, bo e, spóźniłem się, no, o godzinę, o godzinę, bo, bo to, <laughs> to kurwa było niemożliwe, no. O godzinę się spóźniłem, czy tam godzina piętnaście, Walmart mnie przyjął, bo to, bo to były naprawdę tam dwie, trzy palety, nie? Więc dobra. Przyjęli mnie.
I co dalej? Ja nie mogę iść spać! Bo ja mam następne spotkanie, tylko to nie był Walmart, jakieś inne gówno. Ludzie, następne pięć godzin jazdy, pięćset kilometrów dalej, o szóstej rano, gdzieś tam na dole. W Nebrasce bodajże, czy, czy, czy gdzie to tam było? Nie, nie Nebraska. Eee, no nieważne, no niżej gdzieś, nie, nie Iowa, niżej, co jest tam pod, pod Iowa? Missouri, tak? Spotkanie w Missouri, pięćset kilometrów dalej, o szóstej rano. I ja, ludzie, dojechałem tam. Dojechałem tam, no. O piątej rano tam byłem, czy tam czwarta, czy piąta. Już nie pamiętam. Dojechałem, zrobiłem tą zrzutkę o szóstej. Położyłem się spać na cztery godziny i zadzwoniłem do niego o dziesiątej, nie? Rano. Ludzie, no to jest psychopata! Psychopata! Ja, kurde, praktycznie w takim razie zrobiłem dwa tysiące sześćset kilometrów w ciągu... Miałem pięć zrzutek, dwa tysiące sześćset kilometrów, pięć zrzutek w ciągu trzydziestu godzin, tak? trzydzieści dwie godziny. I to mówię, w ciągu, kurwa, dwóch, kurwa, dni. Gdzie, gdzie spanie, gdzie co? Ludzie, teraz to jak ja teraz sobie pomyślę, to ja, ludzie, ja, ja bym powiedział, człowieku, kurwa, kuku na muniu, proszę bardzo, masz kluczyki, dziękuję, do widzenia. Ale wtedy nie było logbooków, tak? Teraz to byłoby dziękuję, do widzenia, szefie, sayonara, puto, nie? No gdzie, kurwa? No, ale tak się jeździło kiedyś. Dlatego ten gostek jest psychopatą. I co, znowu? Aha, dobra, patrzcie, tu jest pięćdziesiąt pięć, a tu jednak jest, mają te elektroniczne. Właśnie to jest to, że daj mi, daj mi, kurwa, powiedz mi, co ja mam robić, tak? czterdzieści pięć. To jest głupota, ludzie, kurwa, jest mokra nawierzchnia, jest na plusie, kurwa. Jest plus dwa stopnie, no. czterdzieści pięć, kurwa. No już bez, nie, bo bez przesady już, no. No ale dobra, mi się nie spieszy, więc akurat to olewam. Ale dobra, ludziska, więc... Więc co, no... Tak, taka historia, tak? Historia z czterdzieści pięć, historia z psychopatą z Nishana. I znowu, następne trzy znaki na pięćdziesiąt pięć były już bez, bez, bez elektronicznych znaków, więc a ja jestem jedyny, który jedzie jak cieć te pięćdziesiąt pięć, znaczy nie, te pięćdziesiąt. Dobra, jak pięćdziesiąt pięć to jedziemy pięćdziesiąt pięć. Nie, bo to bez... Oni to, słuchajcie, to jest źle, źle zrobione, nie? Albo, kurde, dajesz i zakrywasz znaki i dajesz wszędzie te elektroniczne, albo, albo nie myl człowieka, kurwa, że elektroniczne są, a potem nagle są zwykłe znaki, każdy zapieprza, bo nikt nie wie, kurwa, ile naprawdę trzeba jechać. Patrzę z tyłu, w drugą stronę, elektroniczny znak, no nie, jest, jest, elektroniczny znak w drugą stronę jest na czterdzieści pięć.
Dobra, nie, dobra, wiecie co, mam to gdzieś. Będę jechał pięćdziesiąt pięć. Nie spieszy mi się, ale, ale no bez przesady, kurwa mać. Już to tak, jestem najwolniejszym, najwolniejszą ciężarówką na, na, na drodze, każdy mnie wyprzedza, kurwa. Nie, ludzie, Pennsylvania D O T, Pennsylvania Department of Transportation, to jest jedna wielka, jeden wielki burdel. Znowu był e, świe-, znak świetlny, że jest czterdzieści pięć. No ludzie, jest dwa stopnie ciepła, patrzcie, co się dzieje. Ale kurwa, bądźcie zasrane Pennsylvania D O T, ta kurwa, która rządzi, weź, daj jedno, a nie co chwila co inne, że ja się domyślam, czy jest czterdzieści pięć, czy jest fucking sześćdziesiąt pięć, no. Bo co ileś kilometrów jest kurwa ten. Są elektroniczne, a między tymi jest dziesięć normalnych, że możesz normalnie jechać tyle, ile jest, no ja pierniczę, no. I czterdzieści pięć na no, mokrej nawierzchni, kurwa, będziemy jechali, no. Dobrze, mi się nie spieszy, kij z tym, ale Pensylwania D O T, kurwa, to jest, to są, kurwa, magistry pierdolone, kurwa, no. Kurwa. Nie, ludzie, no za takie coś to, to ja nie wiem, kto, kto rządzi, gdybym ja tym rządził i ten gostek, co za, zarządza tymi drogami, na zbity pysk by, kurde, wyleciał, jeszcze by, kurwa, zaryty asfaltem, kurwa, skopany, kurwa, no. Powinien dostać, kurwa, ile i wszy-, wszystkie, kurwa, palce mu wyłamać, kurwa, dlatego, że nie umie postanowić czegoś. Albo dajecie czterdzieści pięć, ale upewniasz się, że te wszystkie inne znaki są zakryte, a nie, że jak kurwa loteria, o sześćdziesiąt pięć, a nie czterdzieści pięć, bo był znak świetlny pięćdziesiąt kilometrów wstecz. Więc jadę jak ciota pięćdziesiąt kilometrów. Wszędzie każdy zapieprza, wszędzie sześćdziesiąt pięć, nagle pisze dalej czterdzieści pięć. Zakryj te znaki! Następny pięćdziesiąt pięć. A dwa kilometry wcześniej było, że czterdzieści pięć, bo świetny był. Jebana pensylwańska kurwa! Absurd Pensylwanii kontynuujemy.
<laughs> Mokra nawierzchnia. Dwa stopnie ciepła. Następny znak świetlny, gdzie było dziesięć innych wcześniejszych. Następny znak świetlny, nagle czterdzieści kilometrów dalej. czterdzieści pięć. Ciężarówki, tylko prawa linia. No ludzie, no. I ja jestem jedyny cieć, który to prze, prze ten, przestrzega, no. Jedyny cieć, który przestrzega, to to jestem ja. A ludzie akurat nie, ale wiecie co? Co jak co, akurat dzisiaj to sobie mogę na to pozwolić, bo mam tyle czasu. No, ale no patrzcie, no ludzie, no. No ludzie. Jestem jedyny, który to przestrzega. Dobra, Pensylwania jeszcze ma, nie wiem, z pięćdziesiąt kilometrów jeszcze. Ale to jest takie niekonsystencja, no kurwa mać. Weź, zrób jednolitość, nie wiem, tak, a nie, że... Ciekawy, ja jestem ciekawy, jakby to było. Tylko że no weź teraz po sądach chodź, tak? Ja tutaj nie mieszkam w Pensylwanii, więc gdzie ja będę po sądach łaził. Ale gdyby tak było, ciekawe jakby to było, że ty musisz sam interpretować co jakiś czas, że albo widzisz zwykły znak, nie ma świetnych tablic przez czterdzieści kilometrów, nagle świetna mówi, że czterdzieści pięć, żeby cztery kilometry dalej, o tutaj, jakie cztery? trzy kilometry dalej jest nagle sześćdziesiąt pięć. I ty, i ty nie wiesz. No to jest czterdzieści pięć czy sześćdziesiąt pięć? Ciekawe, jak jest interpretacja, interpretacja tego głupiego prawa. Pennsylvania D O T to jest, to jest, ja dziękuję, to jest taka niekompetencja. To jest taka niekompetencja, to jest ścierwo. No dobra, jadę czterdzieści pięć. Zaczekam, aż będzie następny znak, żeby znowu jechać sześćdziesiąt pięć, tak? No dobra, ludziska, Nowy Jork, spokojnie, bezproblemowo. E, mam jeszcze sześćdziesiąt kilometrów mniej więcej e, do tej inspekcji mięsa. Zatrzymam się wcześniej w Walmarcie, zrobię zakupy, zatankuję się później i tam kilka mil dalej na nowym Love'sie, który dopiero co otworzyli, Watertown. I co? I podjadę do inspekcji mięsa jutro, inspekcja mięsa o siódmej rano. I co? I nic, no. Dzień taki trochę, mówię, stracony. Jestem jeden dzień do tyłu, no ale co zrobisz, no, to jest zima. Więc żegnam was z spokojnych dróg Zaśnieżonego północnego stanu Nowy Jork. Pa! Do zobaczenia nigdy! Taki oto to był typ filmiku, taki oto to był typ jazdy, taki oto to był typ głupiego vloga patologii, taki oto to był typ typa typem pogania.